Nie.
O cholera.
Patrz, policja, wszystko, no.
Ale się, no, ale się wystraszyłem.
Ludzie już z telefonami, matko kochana. Sklep się pali, czy co to jest, to?
No to wygląda.
No, sklep się pali.
O cholera. O shit. O Jezu.
Hity na czasie.
Uważaj, żebyś nie uderzył w auto. Uważaj powoli!
Dobra, wiem.
I maskę.
Mam, mam. Moment.
Ja się zapalę, to się tam popatrz.
Huh. Ja nie chcę tych... O shit. No to się pięknie porobiło. Nie dość, że Kronospan ostatnio, to jeszcze tu. Oczywiście w masce, bo zasady higieny. Albo to jest zasady B H P. Patrzcie, jaka chmura. Dobrze, że to nie re- reaktor jądrowy, ale tutaj nie ma żartów. Mo, chodź zobaczyć. O kurde. Ale się pali.
Ale mocno, co Piotruś?
A może tutaj u mnie, pa.
Mm. I co tam bliżej jak chcesz, bo ja tam i tak tamtędy pójdę.
Dobra. Też trzeba uważać właśnie na te auta. Przynajmniej mam taką maskę, moment. Ja mam taką maskę. Taką, bo jest... U Jezu.
Coś kolejnego jedzie. Ty żabka. Przynajmniej strasznie, to przynajmniej karetka, jakby coś jedzie kolejne. Karetka nie ma daleko, jak coś się miało stać. O cholera. Ale widać, patrzcie, jak tam się pali, a zaraz takie bumi, nie? I wszystko wybucha. Dron tam ktoś puścił chyba. Tak, dron. Nie no, ale bez jej takiego czegoś to jeszcze w życiu nie widziałam, muszę wam przyznać. Ja się boję, co to nie wybuchnie. Kolejna straż. O Boże!
Ale to... Jezus Maria, patrz jak mocno. Matko kochana.
Aż, aż tak?
Jezu. To ty tu idź, a ja idę to zanieść tylko, dobra?
Mama...
Będziesz tu stał?
Będę, będę.
No to się nie ruszaj.
Bo lepiej, żeby się nic nie stało. O Jezu! A i chciałbym zaznaczyć, że wy tak już... O Jezu, gaszą. Że wy tak... O Jezu.
Pip, pip. Pip, pip. Ja tak patrzę, co to za dym, a pat- potem mama mówi, pali się szpital, no to ja takie... Ja już się boję, że po babcia w szpitalu tutaj, a, ba, a, a, ja się, a myśmy się pomylili. Ja do lekarza jadę. Bo gardło coś mnie ostatnio zaczęło boleć. W ogóle takie inne sprawy pozałatwiać. A tu takie coś się dzieje. Pip, pip, pip. Pip, pip. Uuu. Chyba też kiedyś coś takiego zrobię. Podpalę sklep i strawacy się zjadą i... Albo nie. Bo potem będzie na mnie ja i kto wam nagra filmy. Ale się pali. No Kronospan to piku piku. Nieważne. Ja kiedyś chyba jeszcze wstawię ten odcinek z Kronospanem, bo gdzieś go miałem zachowanego, pamiętam. Jak będzie się coś jeszcze dać, to dam wam znać, okej? Dron. Halo, kamera. A chyba też puszczę dron, tylko że ja zapomniałem wziąć. Jeszcze coś jedzie. Pip, pip. Pip. Pip, pip. Ale jara się. Jakbym nie miał co robić, tylko pożary nagrywać. Już dzisiaj chciałem dla, wa dla was nagrać live'a, ale patrz, jeszcze policja.
H W D P J P, nie no, żartuję. Nie mówimy tak na policję. Jeszcze coś tam jedzie? No to pięknie się zaczęło, nie? Czy tam się coś pali, widać. Czy tam się cały sklep. Widzowie chyba już powoli to ugasili.
Dobrze, dobrze, nic tam nie ten,
Pięknie.
Jak ja zaraz pojadę do, do domu,
Już powoli to ugasili. Ale to dobrze.
no, żeby dzisiaj na przykład, to mam te wszystkie pieniądze.
Zawsze lepiej, żeby coś się długo kręciło.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no, ale jak ten ogień się tam
Nie no, normalnie Czarnobyl, no prawdziwy Czarnobyl. Tylko że w Czarnobylu to nie, to był wybuch i się palił reaktor, a nie żabka. Porównanie palącego się sklepu do Czarnobyla. No widzowie, zajebiste porównanie, nie? Sklep do Czarnobyla. Kto to myśli? Co to tam je... Czekaj, bo jedzie... Patrzcie, no chyba jedzie milicja. Choć milicja to w czasach Z S R R. Ty wybuch. Patrzcie, jedzie milicja. Milicja.
Dobra, jeszcze tylko... Okej, to widzowie już się żegnamy. Tamtym pięknym traktorem, który tam zaraz pojedzie. O, to po do zobaczenia i cześć. Jeszcze moment, ten jak on sobie pojedzie. Tam widać, jak się coś pali. Takie potem nie. I takie dusz słychać. A mówiłem, traktor jedzie. Panie traktorze, pomoże pan w gaszeniu? Nie, ja mam inne sprawy na głowie. Odśnieżanie, a to do widzenia.